Witam wszystkich w kolejnym materiale. Tym razem zajmiemy się zrobieniem kiełbaski. Jednej z moich ulubionych i tak prostej, że w sumie nie potrzeba żadnej większej wiedzy na temat klas mięsa, co i jak zrobić. Za chwilę Wam wszystko opowiem. Co będzie potrzebne? Z przypraw będziemy używać czosnek i majeranek. Będzie również pieprz z moździerza grubo mielony. Będzie również potrzebne jelita wieprzowe, żeby nadziać. U mnie kaliber dwadzieścia osiem trzydzieści. Wagę mam taką dokładną, małą, którą będę używał do przypraw. Większą do ważenia mięsa. No i oczywiście mięso. Jakie mięso jest potrzebne? Słuchajcie, żeby zrobić kiełbasę ze schabu, trzeba mieć schab cały. Czyli, jak widzicie, z warkoczem, tym to tu jest cały warkocz. Trzeba mieć tą stronę z mizdrą. Mizdra to jest ta błona na schabie. I co będziemy z tym robić? Nie będziemy się bawić aż tak bardzo w dzielenie klas. Wszystko, co jest tłuste i co jest błoniaste, tak jak warkocz, błony. No oczywiście jak jest takie bardzo grube, jak tutaj tłuszczyk, ja to po prostu ścinam i tego nie daję, nie? I to będzie odpad. Tu będzie odpad, reszta idzie wszystko błoniaste, ścięgniste i tłuste do jednego pojemnika. Będzie to traktowane jako klasa trzecia. Będzie to mielone na sitku najmniejszym, jakie mam, czyli makowe, dwa i siedem milimetra. Reszta czyściutkie mięso, klasa pierwsza, która nie zawiera nic, żadnej tłuszczu, żadnej błony, nic. Będzie podzielona potem jeszcze na dwójkę, na jedynkę. Jedynkę albo potnę nożem, a jak mi się nie będzie chciało, to zmielę ją na szarpaku w maszynce. Prawdopodobnie tak zrobię, bo będzie najszybciej i najprościej. Jeżeli zważę sobie ilość, ile mi wyszło jedynki i tą jedynkę podzielę na dwie części. Dwie trzecie dam jako klasę drugą, zmielę na oczku numer osiem, a jedną trzecią zmielę właśnie na szarpaku prawdopodobnie, albo pokroję w kostkę, ale raczej na szarpaku, jako klasę pierwszą. I to jest całe, całe rozbieranie tego schabu. Jak to wszystko zrobimy, przemielimy. Dalej będę Wam mówił, jak przyprawiamy. Jak przyprawiamy?
Co potem będzie potrzebne? Będę używał do tego peklosoli, żeby to zapeklować. To się będzie musiało peklować dwadzieścia cztery godziny co najmniej. Najlepiej tak do czterdziestu ośmiu godzin. Po peklowaniu to sobie zmielimy, doprawimy, zostawimy na godzinkę, żeby się przyprawy przegryzły i zaczniemy sobie nabijać. Ja postaram się teraz to szybko wszystko porozcinać, posortować, porozdzielać klasy i widzimy się prawdopodobnie już przy soleniu. Dodam, że nie ma co się szczypać z takim obkrawaniem. Lepiej trochę bardziej wyciąć, jeszcze tam się przejmować. Wycinamy sobie te tłuste rzeczy, błoniaste. Tak jak powiedziałem, tego najbardziej tłustego nie daję, takich grubych, co zostały po rozbiorze. Można sobie to od razu kroić na drobniejsze, żeby potem przy peklowaniu już tego nie trzeba było robić. Tak, skrawamy sobie wszystko jak leci. Ten mały Wam pokażę. Nie ma co się szczypać. Cyk. Do klasy tu. Tu mamy ten warkocz, o którym mówiłem. Bach. Od razu na drobniejszą kostkę, taką półtora, dwa centymetra. Tu jeszcze jest trochę tłuszcze. Tu jeszcze jest błonka. Dlatego ścinamy błony, żeby potem ich nie było widać w klasie pierwszej. O. I mamy takie. I od razu sobie cyk na kostkę do peklowania. Ja prawdopodobnie zrobię sobie drobniejszą kostkę, taką centymetr na centymetr, jak chcecie szybko zapeklować. Bo jak będzie duża kostka, to to też musi swoje odleżeć, nie? I teraz kosteczka i pojemniczek. Kosteczka i pojemniczek. Ja tutaj mam w totalu dwanaście kilo schabu. Metodą prób i błędów tyle mi wchodzi do wędzarni i nie lubię pustych przebiegów, pustych przebiegów, więc dwanaście kilo schabu ja sobie rozkrawam i my widzimy się za chwilkę.
No i kochani, jestem. Mięsko pokrojone, poporcjowane. Słuchajcie, wszystko z tych, dokładnie było jedenaście osiemset kilograma gotowego. Wyszło mi cztery osiemset pięćdziesiąt klasy tej trzeciej, która będzie na najdrobniejszym sitku. Klasy tej czystej pierwszej wyszło sześć trzysta, czyli dokładnie dwa sto pójdzie na klasę pierwszą na szarpak i cztery dwieście jako klasa druga na sitku ósm, na sitku numer osiem. Teraz sobie zasolimy. Nie pokazywałem Wam ważenia wszystkiego, bo to jest przecież bez sensu pokazywać, no proste. Yy, teraz sól. Ja daję szesnaście, szesnaście gram soli na kilogram. Używam peklosól. Nie używam zwykłej soli. Zwykła sól idzie tylko i wyłącznie do kiełbasy białej. Do kiełbas, do wędzonek używam peklosól. Tak wiem, tam są azotyny, azotany, jest konserwant, ale niestety to mięso trzeba jakoś zabezpieczyć, a konserwanta w tej soli jest dokładnie zero przecinek dwa procent. <clears throat> I sól wytwarzana jest w fabrykach naprawdę pod ścisłym nadzorem skarbówki, to jest tak jak samo z alkoholem, więc jeżeli Wy chcecie ograniczyć tam sobie jakąś ilość, możecie tą sól peklową wymieszać pół na pół na przykład ze solą zwykłą. Ja tego nie robię, zero przecinek dwa procent nie jest dużo, ale jakoś to trzeba zabezpieczyć przed bakteriami. Zwykła sól tego tak dobrze nie zabezpieczy. Dobra, to teraz co? Ja mieszam i dalej, dobra, mieszamy. Najpierw tą najmniejszą część. Cyk. Bijemy troszkę. Dobra, to mamy.
No i co, kochani? Mięsko wymieszane. Teraz tylko na dwadzieścia cztery godzinki do lodówki, sześć do ośmiu stopni. I widzimy się już za dwadzieścia cztery godziny przy mieleniu, nadziewaniu, doprawianiu i dalszym procesie. Także do jutra. Witam, kochani. Minęło niestety czterdzieści osiem godzin. Życie zweryfikowało to inaczej. Miało być dwadzieścia cztery. Niestety pogoda była tak straszna, że po prostu odpuściłem wczoraj i robimy dzisiaj. Dzisiaj jest w miarę dobrze, także będziemy. Co teraz będziemy robić? Mięso zapeklowane mamy tam pierwszą klasę jedyneczkę, drugą klasę i trzecią klasę. I użyjemy do tego do trójeczki malutkie makowe, do dwójeczki ósemeczka, do jedyneczki szarpak. I tak będziemy mielić. Składamy to co? Zmielę <clears throat> jedyneczkę, bo nie sądzę, żeby był sens Wam pokazywać wszystkiego, jak się mieli, przecież każdy ma i wie, jak to zrobić. Słuchajcie, sprzęt, jakiego ja używam do mielenia, to jest Zelmer. Mnie się jeszcze udało kupić Zelmera wyprodukowanego w Polsce, nie Chińczyka. Jest to Z M, zdaje się, czterdzieści czterdzieści osiem W yy, z mocą zablokowania silnika tysiąc dziewięćset watów. Także fajny sprzęcik. Na moje potrzeby takie dziesięć jedenaście kilo wystarczy. Gdybyście chcieli więcej, trzeba jakąś maszynkę porządniejszą kupować, jakąś Alfę albo jakiś Handy. I co? Ja zabieram się do... Aha. Nie, dobra. Po przyprawach będziemy mówili przy przyprawianiu. To teraz co? Ja się zabieram do mielenia. Zobaczycie tylko jedyneczkę, jak się mieli na szarpaku. Potem zrobię pauzę, zmielę wszystko i widzimy się przy przyprawianiu. Składamy sprzęt. Ślimak najpierw. Najważniejszy nożyk. Dwustronny u mnie jest. Zakładamy szar-, szarpaczek. O, złośliwość rzeczy martwych. Szarpaczek u mnie jest troszeczkę grubszy, jest dokupywany, bo te oryginalne noże są chudsze, ale to daje radę. Tak. No, gdzie to jest? No. I skręcamy mocno. Włączamy sprzęta, jedyneczka i ciśniemy.
Zobaczcie, mięso już peklowane, jakie się już zwarte zrobiło. Tak naprawdę to tylko kolagen chyba puścił. No i co? Jedyneczka przemielona. O, widzicie, tutaj jakiś biały paproszek się dostał. Tłuszczyk. Pójdzie tam. I ja sobie zmielę całą resztę. I widzimy się już przy przyprawianiu i wyrabianiu mięska.